Ten materiał będzie poświęcony Bitcoinowi i ropie naftowej. Na co warto zwrócić uwagę? Wczoraj po sesji w Stanach Zjednoczonych Bitcoin zaczął bardzo gwałtownie nurkować. To był efekt tego, co się dzieje na spółkach technologicznych i zobaczymy, czy będzie ten trend kontynuowany. I przypominam, wczorajsze informacje z Fedu mocno, ale to bardzo mocno faworyzują właśnie scenariusz wzrostowy, optymistyczny na Bitcoinie, a nie scenariusz pesymistyczny. No ale oczywiście zobaczymy, jak będzie. Plus, na co jeszcze warto zwrócić uwagę? Bardzo jednoznaczny kierunek wybrała także ropa naftowa. Ropa naftowa spada, ewidentnie zagłębia się na coraz niższe poziomy, a to jest oczywiście klucz do zrozumienia, czy procesy dezinflacyjne będą trwały. A jeżeli procesy dezinflacyjne będą trwały, to naprawdę będzie jeszcze bardziej zielone światło do dalszego obniżania stóp procentowych w przyszłym roku w Stanach Zjednoczonych, a to jest oczywiście woda na młyn hossy na rynkach finansowych. Dlatego też generalnie, kiedy obserwujemy spadki ropy naftowej, bądźmy jeszcze bardziej pewni tego, że w przyszłym roku cięcie stóp procentowych będzie miało miejsce, czyli dalsze luzowanie, dalsze wspieranie rynków finansowych i gospodarki, a to jest oczywiście bardzo dobra wiadomość na końcówkę tego roku na aktywa ryzykowne. Więc moim zdaniem i Bitcoin powinien korzystać z tego, że ropa naftowa spada. Pozdrawiam.